Witam wszystkie byki i zapraszam serdecznie na prognozę horoskopu grudzień dwa tysiące dwudziesty trzeci, ostatni miesiąc starego roku. Żegnamy ten rok i wchodzimy w rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Energie grudnia są bardzo zmienne, jest dużo niepokoju, który wprowadza Merkury w biegu wstecznym. Od trzynastego grudnia do drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Najpierw zatrzymuje się w znaku Koziorożca i będzie przechodził do znaku Strzelca, czyli wszystko, co omawialiśmy, wszystko, co teraz planujecie, co omawiacie, co, co robicie, czy też czego się uczycie, będzie jeszcze raz sprawdzane przez tego Merkurego. Dopiero od drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego będą podejmowane ważne decyzje. Jeżeli chodzi o przygotowania do świąt, zorganizowałabym wszystko dlatego do dwunastego stycznia, ponieważ jeżeli chodzi o prezenty, czy o kupowanie sprzętu elektrotechnicznego, czy też inwestycje wszelkiego rodzaju, czy też umowy, czy zaczynania pracy, czy też podpisy wszelkiego rodzaju, poczynałabym do dwunastego grudnia. Następnie bowiem może być tak, że nie tylko możemy oddawać te prezenty, czy też coś nie będzie pasowało, czy też się nawet nie podobało, czy będzie za małe, czy za duże, ale na pewno jeżeli musicie później coś zrobić, na pewno bym brała ze sobą rachunki. Rozpoczynamy, co się będzie dokładnie działo dla Ciebie. Od pierwszego Merkury przechodzi do znaku Koziorożca i w znaku Koziorożca ustawia się w trygonie, czyli w bardzo dobrym aspekcie. Dlatego do dwunastego grudnia zrobiłabym jak najwięcej, ponieważ z Merkurym w znaku Koziorożca możecie nie tylko zarobić pieniądze i stworzyć bardzo dobre plany, ale także jest to bardzo dobry czas na wyjazdy właśnie wtedy, czyli nie na święta, nie na Sylwestra, ale do dwunastego grudnia na naukę, na zdawanie egzaminów, na pisanie, na prezentowanie się, na pokazywanie, na tworzenie warsztatów wszelkiego rodzaju, na zdawanie egzaminów, czy chcesz kupić auto, załóżmy, czy chcesz rozpocząć nową pracę, to właśnie wtedy i do dwunastego grudnia z Merkurym w trygonie w znaku Koziorożca nie tylko będzie się wszystko bardzo dobrze y, układać, ale także y, masz tutaj dobrą rękę do zarabiania pieniędzy. Słońce do dwudziestego drugiego grudnia, w tym roku do dwudziestego drugiego znajduje się w znaku Strzelca i ze Słońcem, Marsem w znaku, w znaku Strzelca do dwudziestego drugiego widzę przypływ, przepływ pieniędzy, także jeżeli chodzi o zarabianie pieniędzy, inwestycje wszelkiego rodzaju, tutaj jest Mars i do końca miesiąca ta energia jest skierowana przede wszystkim na zarabianie, na e, rozmowy z ludźmi, na przerobienie tematów partnerstw wszelkiego rodzaju. Może jest temat jakiegoś nowego partnerstwa. Widzę także, że pieniądze przychodzą od klientów, że pieniądze przychodzą od partnerów. Może będziesz omawiał jakiś temat w bankach, na przykład czy inwestycji, czy kredytów, ale jeszcze raz przypominam, podpisy do dwunastego stycznia, do dwunastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego i jest, że energia tego Marsa będzie skierowana na tworzenie zabezpieczeń, ale także na rozmowy, na umowy. Może będziesz przemyślał coś związane z ubezpieczeniami, może będą jakieś rozmowy, kto ma swój biznes z biznes partnerami czy partnerkami, ale także może chodzić y, o temat Twojego partnera czy też partnerki. Pieniądze jednak tutaj płyną, tak? Czyli jest poprawa sytuacji i ze strony Słońca i Marsa, ale także y, z pozycji Merkurego w trygonie do, y, do dwunastego, do dwunastego stycznia. Dlatego, że Merkury stoi w trygonie i można tutaj podpisać naprawdę nowe, nowe jakieś biznesy, interesy. Polecane by była także współpraca i kooperacja za granicą, czyli pierwsza połowa miesiąca jest naprawdę bardzo dobra na zarabianie pieniędzy i to bym wykorzystała, bo ta druga połowa grudnia, no niestety będzie dużo chaosu i dużo zamieszania, ponieważ Merkury będzie niestety przechodził do znaku Strzelca, a tutaj czuje się yy, fatalnie. trzynastego mamy także nów Księżyca w znaku Strzelca i podczas tego dnia Wenus stoi w opozycji do yy, Jowisza, a Wenus znajduje się w znaku Skorpiona i nie jest to dobry dzień, ponieważ nów Księżyca w znaku Strzelca y, sygnalizuje dla byczków nowe sposoby zarabiania pieniędzy, nowe sposoby inwestycji, coś optymistycznego, coś radosnego. A z Wenus, y, która stoi podczas tego nowiu w znaku Skorpiona w opozycji, może chodzić o zmiany w partnerstwach i relacjach, we współpracach wszelkiego rodzaju. Może chodzić tylko o zmianę banku, czy też zmianę inwestycji, czy przeniesienia, nie wiem, może z jednego banku do drugiego, czy też z jednej inwestycji do drugiej, ale podczas, po, po, podczas tego dnia na pewno nie podejmowałabym żadnych ryzykownych decyzji. To jest pierwsze. Wenus w znaku Skorpiona jest bardzo bezwzględna i patrzy no przede wszystkim na, na zabezpieczenia, na pieniądze, ale czy to rzeczywiście jest dla Ciebie dobre, to nie wiem. Jest w opozycji i Wenus pozostanie w znaku Skorpiona do dwudziestego, do dwudziestego dziewiątego grudnia. Razem z tą Wenus w znaku Skorpiona fokus jest skierowany na partnerstwa, na relacje wszelkiego rodzaju i zauważ tutaj i popatrz, jakie relacje Ci rzeczywiście odpowiadają, jakie relacje, jacy ludzie mają takie same wartości, gdzie rzeczywiście jest porówno, gdzie jest sprawiedliwie. Może jest tak, że ktoś trzyma Ciebie w kieszeni, może jest tak, że mm, jesteś od kogoś uzależniony, może jest tak, że ktoś chce Ci coś narzucić na przykład, może jest jakaś osoba, która chce Cię kontrolować. W jaki sposób ten temat y, tego nowiu w znaku Skorpiona jeszcze pamiętasz, y, co tutaj się działo i pewne tematy trzeba będzie na, na pewno zakończyć. Czyli podczas nowiu pojawią się trzynastego z tym Merkurym, który się zatrzyma w znaku Koziorożca, nowe pomysły, nowe idee, nowi ludzie, z którymi będzie można współpracować, kooperować i zarabiać, ale nie ryzykować tutaj i nie wchodzić w jakieś relacje i partnerstwa uzależniające. Uwaga, nie ryzykujemy też podczas tego dnia nic z finansami, czyli żadnych takich nagłych decyzji czy inwestycji bez przemyślenia. Ponieważ trzynastego Merkury zatrzymuje się w znaku Koziorożca, ale ustawia w trygonie do Twojego Jowisza, może właśnie będziesz przemyślał swoje cele życiowe, czy też plany, może planowałeś jakiś wyjazd, rezygnujesz, i, a zauważysz, że jest coś lepszego, coś innego. Decyzje, które tutaj podejmiesz podczas tego dnia, czyli osiemnastego, jest na pewno na Twoją korzyść, a dwudziestego pierwszego znowu bym uważała, ponieważ Wenus w znaku Skorpiona stoi w opozycji do Urana. Z jednej strony może być tak, byku, że będą się pojawiać osoby, które mogą Ci naprawdę dużo zaproponować. To mogą być nawet potencjalnie jacyś partnerzy, partnerki na życie. Wszystko dzieje się szybko, że kogoś zapoznajesz, czy też nagle i nieoczekiwanie ktoś Ci spada z nieba. To może być jakaś bardzo charyzmatyczna osoba, jakaś magiczna, która bardzo Ci się podoba. Na pewno bym tą osobę nazwę sprawdziła, czy też przeczekała nawet do, do końca stycznia, dlatego że z Merkurem w biegu wstecznym na pewno bardzo dużo się wyjaśni.
dwudziestego drugiego Merkury przechodzi do znaku Strzelca i Słońce przechodzi do znaku Koziorożca. Ze Słońcem w znaku Koziorożca będziesz czuł się bardzo dobrze od dwudziestego drugiego, pierwszy dzień zimy, przez następne cztery tygodnie, ponieważ Słońce i Pluton w znaku Koziorożca mają bardzo pozytywne aspekty, będą wpływały nie tylko na poprawę sytuacji finansowych, pierwsze, ale bardzo dobry czas na naukę, na rozwój, na wchodzenie, pomimo że jest ten Merkury w biegu wstecznym i w znaku, wraca do znaku, do znaku Strzelca, możesz przemyśleć właśnie nowe kwestie finansowe, zarabiania pieniędzy, z kim zarabiam te pieniądze, w jaki sposób zarabiam pieniądze, ale przede wszystkim z jakimi ludźmi, ponieważ Słońce dodaje Ci siły, dodaje Ci mocy, dodaje Ci takiego zdecydowania, ale też, że kreujesz wszystko, co jest związane z przyszłością, patrząc do przyszłości, będziesz podejmował naprawdę bardzo ważne decyzje. Z Merkurym retro w znaku, w znaku Strzelca od dwudziestego drugiego do drugiego stycznia dwadzieścia cztery nie podejmowałabym się żadnych tutaj inwestycji wszelkiego rodzaju. Jeszcze raz decyzje na przykład o zmianach, czy podpisach, czy rozpoczęcia nowej pracy, czy wejścia w nowe biznesy, interesy, czy jakieś plany podpisywałabym, czy też wdrażała w życie dopiero od drugiego stycznia i już z tym Słońcem w znaku Koziorożca będziesz czuł się bardziej pewny, bardziej stabilny, bardziej bezpieczny, ponieważ to doda Ci takiej siły, ale też struktury i pewności, że no, masz swoje życie w swoich rękach, wiesz, czego chcesz. <clears throat> dwudziestego drugiego także Wenus będzie przechodziła Merkurego i po, ponieważ ten Merkury, ten Merkury znajduje się w znaku, w znaku Strzelca, a Wenus jest w znaku, w znaku Skorpiona, będzie przechodziła następnie do, do znaku, do znaku Strzelca. Mogą tu być podejmowane szybkie decyzje. Uwaga, z tym Merkurem w znaku Strzelca na naprawdę jest, że z Merkurem w biegu Strzelca możemy coś powiedzieć, a później dopiero pomyśleć, czy też yy, podpisać coś, a później się zastanowić. Także dałabym sobie naprawdę czas od dwunastego do dwunastego grudnia, jeżeli chodzi o wszystkie sprawy, terminy długofalowe, związane z pracą, związane z finansami, związane z relacjami wszelkiego rodzaju.
dwudziestego czwartego Słońce łączy się w pozytywnym aspekcie z Saturnem, czyli to jest Wigilia, ale Księżyc znajduje się w znaku Bliźniąt. dwudziestego czwartego widzę taką stabilną aurę, ponieważ i Saturn znajduje się w pozytywnym aspekcie dla Ciebie w znaku, w znaku Ryb, ale także Słońce ze znaku Koziorożca. Może byczki będziecie spędzać Wigilię wśród przyjaciół, czy też z grupą osób, z którymi naprawdę się bardzo dobrze czujecie. Może to będzie jakiegoś spełnienie, jakieś spełnienie marzenia dookoła, dookoła tych dni, spełnienie jakichś życzeń, czy też nawet, że dookoła świąt mogą wejść w wasze życie naprawdę bardzo fajni ludzie, tak? Czyli niekoniecznie was widzę gdzieś z rodziną, ale w jakimś przyjemnym miejscu, czy też jakieś spełnienie marzeń, spełnienie życzeń. Z Księżycem dookoła Wigilii w znaku Bliźniąt, który ustawi się niestety w kwadracie do Saturna, a Mars w znaku Bliźniąt będzie w kwadracie do Neptuna, będzie dużo informacji, będzie dużo wiadomości, które są nieprawdziwe, które są chaotyczne, które są bardzo zmienne, czyli jeżeli chodzi o przygotowania wszelkiego rodzaju, to jeszcze raz zrobiłabym naprawdę jak najwięcej do dziesiątego grudnia, a jeżeli chodzi o informacje, które tutaj będziemy słyszeć, nie wszystko będzie prawdziwe, nie wszystko będzie e, autentyczne i uwaga na pieniądze. Można tutaj naprawdę mm, dookoła tych świąt wydać nagle na coś, co naprawdę nie jest konieczne, czy nie jest po-, potrzebne, czy też można mówić o jakichś stratach, czy też nieprawdach. dwudziestego siódmego pełnia w znaku Raka. Ta pełnia niestety także ma trudne aspekty, ponieważ nie dość, że Merkury jest retro w znaku Strzelca, ale znowu w kwadracie do Neptuna. Ten aspekt już mieliśmy i znamy. Merkury będzie w koniunkcji do Marsa w znaku Strzelca i Mars w kwadracie do Neptuna. Dużo takich bardzo trudnych aspektów, po-, ponieważ ta pełnia ma pozytywny aspekt dla byka, przyjdą na pewno nowe możliwości pracy, pracy z komunikacją, czy też, że będziesz zmieniał swój sposób myślenia, mówienia, przekazywania, czy też może ktoś handluje, na przykład pojawią się jakieś propozycje. Bardzo dobry czas razem z pełnią, spojrzenie na, na siebie, takie podsumowanie. Widzę, że z taką lekkością i łatwością, gdzie na przykład trzymasz na starym sposobie myślenia, gdzie jeżeli chodzi o naukę, jeżeli chodzi o zdobywanie wiedzy, o przekaz wiedzy, zdobyłeś w tym roku, w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym uznanie i takie docenienie siebie za to wszystko, kto was, kto z Was handlował, komunikował, zbierał wiedzę, to ta wiedza podczas tej pełni na pewno przyniesie dorodne owoce i da, może Ci dać nawet zabezpieczenia, czy też nawet wszystko, co jest związane z komunikacją i z tą wiedzą, którą zbierałeś przez cały rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, zapewne w przyszłości będzie Ci dawała duże poczucie stabilności i bezpieczeństwa. Zrozumieniem naprawdę y, tego wszystkiego, ty, tych wiedzy, tych informacji, którą zdobyłeś, że teraz może Ci to wszystko dać takie poczucie zabezpieczenia, poczucie bezpieczeństwa, a sama pełnia w znaku raka będzie naprawdę bardzo chaotyczna. Znowu z tym Merkurem w kwadracie do Neptuna i Merkury w koniunkcji do Marsa może być także dużo, dużo kłótni w świecie, czy też dużo nieprawd, dużo trudnych, jakichś niewyjaśnionych y, sytuacji do końca. I Wenus także y, dwa dni zaraz następnie będzie przecho-, wychodzić z opozycji, to dla Ciebie jest dobre, i przechodzić do znaku Strzelca. I w znaku Strzelca tutaj widzę znowu poprawę sytuacji, y, sytuacji y, finansowych. Ta Wenus w znaku Strzelca wnosi także dużo optymizmu, jeżeli chodzi o relacje, o partnerstwa wszelkiego rodzaju. Popatrzysz teraz na ludzi zupełnie, zupełnie innego poziomu, ale także dostrzeżesz, że nie wszyscy są trudni, nie, nie wszyscy są destrukcyjni, nie wszyscy mają złe humory, nie wszyscy chcą Cię kontrolować, także otwieraj się na nowe związki, na nowe układy i przede wszystkim na nowe formy zarabiania pieniędzy, gdzie wykorzystujesz swoje talenty. Dlaczego? Dlatego, że trzydziestego pierwszego nareszcie Jowisz w Twoim znaku wyrusza w bieg prosty. I do maja dwa tysiące dwudziestego czwartego Jowisz działa korzystnie. Teraz jest ten czas ekspansji. Teraz jest czas szczęścia. Te byczki, które nie miały szansy zdobyć szczęścia jeszcze w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim z Jowiszem, który jest w waszym znaku raz na trzynaście lat i ma otworzyć tą perspektywę, ma zrealizować wasze życzenia i marzenia, teraz będzie to się spełniać. Podejrzewam, że z Jowiszem w biegu prostym już będziesz miał te kierunki w życiu, które naprawdę cię zadowalają. Może niektórzy z was jeszcze będą się uczyć, może niektórzy z was postanowią wyjechać, może niektórzy z was zainwestują w siebie i to bym naprawdę poleciła, ponieważ Jowisz w znaku byka daje także takie zabezpieczenie finansowe i ugruntowanie. Jest tutaj dużo aspektów w tym miesiącu, że właśnie się zabezpieczysz, zarobisz, pomimo tego Merkurego w biegu wstecznym, ale także z Jowiszem, z Jowiszem w biegu prostym jest czas zabezpieczenia siebie, zarabiania pieniędzy, i wybrania kierunku ekspansji aż do maja dwa tysiące dwudziestego czwartego jesteś chroniony przez planetę szczęścia, która powróci później dopiero po trzynastu lat do Twojego znaku. Wykorzystaj to i zastanów się dokładnie, co jest Twoim talentem, co lubisz robić, wychodząc z tego, co jest tylko Twoim przyzwyczajeniem, dlatego że szczęście Ci teraz dopisuje, szczęście dopisuje odważnym i ważno to, warto to wykorzystać. Życzę wszystkim byczkom wspaniałego czasu, dużo szczęścia, dobrego wejścia w rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Podczas Sylwestra Księżyc będzie znajdował się w znaku Panny, stoi w trygonie do Twojego znaku, ale niestety ten Sylwester będzie miał trudne aspekty, bo Wenus stoi w kwadracie do Saturna, Mars w kwadracie do Neptuna, Merkury w kwadracie do Neptuna, że niektórzy mogą zapomnieć o Bożym świecie. Ty z Księżycem w znaku Panny będziesz czuł się dobrze, byku, i będziesz wiedział z kim, gdzie i jak spędzić tego Sylwestra. Proszę nie przyjmować wszystkich wiadomości. Będzie dużo różnych wiadomości, e, informacji, ale także odpowiednio kierować swoją energię. Widzę, że będziesz wiedział, co robisz, z kim robisz i gdzie robisz. Powodzenia i wszystkiego dobrego. Zapraszam do robienia horoskopów rocznych na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Do tego potrzebuję datę, godzinę i miejsce urodzenia. Informacje znajdują się pod nagraniem. Do zobaczenia.